Dzień dobry Państwu, nazywam się Izabela Kaźmierska. Jestem nauczycielem chemii, fizyki, matematyki i przedstawię dzisiaj omówienie wyników matury z chemii rozszerzonej dwa tysiące dwudziestego trzeciego oraz wskażę, na które zagadnienia warto położyć nacisk. Opowiem krótko o egzaminie. Przedstawię dane statystyczne, omówię zagadnienia, z którymi maturzyści poradzili sobie najsłabiej i najlepiej, przedstawię wnioski i rekomendacje. Czas trwania matury rozszerzonej z chemii to sto osiemdziesiąt minut. Liczba punktów, jaką maturzyści mogli uzyskać, to sześćdziesiąt punktów. Na egzaminie mogą mieć długopis, linijkę oraz kalkulator naukowy. Każdy zdający otrzyma do swojej dyspozycji wybrane wzory i stałe fizykochemiczne na egzamin maturalny z biologii, chemii i fizyki. W roku szkolnym dwa tysiące dwudziestego drugiego dwa tysiące dwudziestego trzeciego egzamin maturalny z chemii został przeprowadzony na podstawie wymagań egzaminacyjnych określonych w rozporządzeniu Ministra Edukacji i Nauki z dnia dziesiątego czerwca dwa tysiące dwudziestego drugiego. Arkusz egzaminacyjny z chemii zawierał trzydzieści cztery zadania otwarte i zamknięte, spośród których osiem zadań składało się z dwóch części, a cztery z trzech części. Łącznie w arkuszu znalazło się czterdzieści trzy polecenia różnego typu, które sprawdzały wiadomości oraz umiejętności w trzech obszarach wymagań. Pozyskiwanie, przetwarzanie i tworzenie informacji. Tutaj mieliśmy pięć poleceń, za rozwiązanie których można było otrzymać łącznie pięć punktów. Rozumowanie i zastosowanie nabytej wiedzy do rozwiązywania problemów. Tutaj piętnaście poleceń, za rozwiązanie których można było otrzymać łącznie dwadzieścia punktów. Oraz opanowanie czynności praktycznych, trzy polecenia, za rozwiązanie których można było otrzymać łącznie pięć punktów. W arkuszu egzaminacyjnym znalazły się także zadania, które jednocześnie sprawdzały wiadomości i umiejętności z dwóch obszarów wymagań ogólnych. Wykorzystywanie, przetwarzanie i tworzenie informacji oraz rozumowanie i zastosowanie nabytej wiedzy do rozwiązywania problemów. Tutaj mieliśmy czternaście poleceń, za rozwiązanie których można było otrzymać łącznie dwadzieścia dwa punkty, a także rozumowanie i zastosowanie nabytej wiedzy do rozwiązywania problemów oraz opanowanie czynności praktycznych. Tutaj było sześć poleceń, za rozwiązanie których można było otrzymać łącznie osiem punktów. Czyli jak widać, za poprawne rozwiązanie można było otrzymać w sumie sześćdziesiąt punktów. Absolwenci Liceum Ogólnokształcącego w maju dwa tysiące dwudziestego trzeciego przystąpili po raz pierwszy do egzaminu maturalnego z chemii w formule dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Egzamin był przeprowadzany na poziomie rozszerzonym i okazał się trudny.
Średni wynik, jaki osiągnęli absolwenci liceum, to czterdzieści siedem procent. Zadania w arkuszu egzaminacyjnym reprezentowały różne wymagania ogólne i szczegółowe. Zawierały różne materiały źródłowe oraz sprawdzały między innymi umiejętności złożone, w tym umiejętności myślenia naukowego, projektowania doświadczeń i interpretacji ich wyników oraz analizy informacji i oceny wiarygodności uzyskanych danych. W tegorocznym arkuszu znalazły się także grupy zadań sprawdzających elementarne, typowe umiejętności chemiczne, na przykład pisanie wzorów sumarycznych i równań prostych reakcji, czy ustalanie stopni utlenienia. Arkusz egzaminacyjny z chemii zawierał trzydzieści cztery zadania, czterdzieści trzy polecenia. Wśród nich nie było zadań bardzo łatwych, a pięć zadań było łatwych. Większość zadań było trudnych albo umiarkowanie trudnych, zaś dwa zadania okazały się bardzo trudne. Przejdźmy teraz do omówienia zadań, z którymi zdający poradzili sobie najsłabiej. Najtrudniejsze w całym arkuszu okazało się zadanie dwudzieste. Poziom wykonania to osiemnaście procent. Zadanie zostało poprzedzone informacją o stosunku gęstości pewnego gazowego alkanu i gęstości wodoru w tych samych warunkach oraz krótkim opisem budowy cząsteczek tego węglowodoru i jego właściwości. Na podstawie tych informacji zdający mieli obliczyć liczbę atomów węgla w cząsteczce alkanu, a następnie ustalić jego wzór półstrukturalny. Zasadniczą trudnością dla większości zdających było ustalenie zależności między względną gęstością opisanego alkanu a jego masą molową. Maturzyści często nie zauważali, że stosunek gęstości gazów w tych samych warunkach jest równy stosunkowi mas molowych tych substancji. W swoich próbach rozwiąza- rozwiązań zadania zdający nie potrafili zapisać właściwej zależności lub popełniali błędy w tym zapisie. Maturzyści błędnie podstawiali wartości masy molowej wodoru, przyjmowali nieuprawnione założenie, że objętość gazu jest równa jeden decymetr sześcienny albo że objętość gazów została ustalona dla warunków normalnych. W tych warunkach opisany alkan jest gazem. Kolejnym problemem dla nich było ustalenie struktury alkanu na podstawie informacji, że achiralne cząsteczki tego węglowodoru tworzą rozgałęziony łańcuch węglowy oraz w reakcjach chlorowania tego związku można otrzymać sześć różnych monochloropochodnych będących izomerami konstytucyjnymi. Kolejną trudnością okazało się przeanalizowanie możliwych struktur alkanów, których cząsteczki zbudowane były z siedmiu atomów węgla i wybranie tego, który spełnia opisane warunki. Drugim bardzo trudnym zadaniem okazało się zadanie dwudzieste trzecie. Poziom wykonania dziewiętnaście procent.
Zdający na podstawie przedstawionego schematu ciągu przemian chemicznych prowadzących do otrzymania dwa cztery sześć tribromofenolu mieli napisać w formie jonowej skróconej równania reakcji oznaczonych na schemacie numerami jeden oraz dwa. Istotną informacją pozwalającą bezbłędnie wykonać zadanie było zaznaczenie na schemacie, że w reakcji pierwszej użyto nadmiaru roztworu N A O H. Niestety większość zdających pominęła ten fakt. Najczęściej maturzyści poprawnie identyfikowali organiczny produkt reakcji, ale nie uwzględniali nadmiaru użytej zasady i zapisywali, że w reakcji powstają jony wodorowe. Niektórzy zdający zapominali, że fenol w środowisku zasadowym ulega reakcji, w wyniku której tworzy się sól. Zdarzało się również, że maturzyści nie uwzględniali wszystkich produktów reakcji pierwszej. To skutkowało tym, że przedstawiony zapis nie uwzględniał bilansu mas, czego nie zauważyli zdający. Zadanie trzydzieste okazało się dla zdających trudne. Poziom wykonania dwadzieścia dwa procent. W tym zadaniu należało uzupełnić przedstawiony schemat otrzymywania poliwęglanu z bisfenolanu sodu i fosgenu. Wzory substratów były podane, a zdający mieli um, wyłącznie napisać poprawny wzór poliwęglanu z zastosowaniem odpowiedniej notacji chemicznej. Często popełnianym błędem było niepoprawne ustalenie struktury meru przez umieszczenie dwóch grup karbonylowych w jego wzorze. Nierzadko popełnianym błędem było również pominięcie w zapisie wzoru nawiasu kwadratowego i współczynnika n, zapisanego jako indeks dolny z prawej strony wzoru. Skutkiem takiego błędu było niewykonanie polecenia. Zapis nie uwzględniał stechiometrii reakcji i nie przedstawiał wzoru polimeru. Kolejnym trudnym zadaniem okazało się zadanie piętnaste, poziom wykonania dwadzieścia pięć procent. Było to zadanie obliczeniowe, w którym należało wyznaczyć wzór hydratu chlorku wapnia na podstawie podanych wartości rozpuszczalności oraz stężenia procentowego nasyconego roztworu. Zadanie sprawiło wiele problemów. Niestety zdający potrafili poprawnie zrealizować tylko część rozwiązania. Często najpierw oznaczali, a następnie poprawnie obliczali masę bezwodnego chlorku wapnia w nasyconym roztworze. Jednak w kolejnym kroku błędnie zakładali, że bezwodna sól zawiera jeden mol chlorku wapnia i wodę. Typowym błędem popełnianym przez zdających było również mylenie masy hydratu z masą soli bezwodnej w roztworze.
Liczne błędy były również konsekwencją braku umiejętności przedstawienia logicznego i spójnego toku rozumowania, przez co zdający nie potrafili doprowadzić do poprawnej zależności wiążącej dane z szukaną. Zadanie dwudzieste dziewiąte. Poziom wykonania to dwadzieścia sześć procent. Było jednym z trzech zadań poprzedzonych wprowadzeniem, w którym podano, że w wyniku reakcji z alkoholami fosgen tworzy estry kwasu węglowego. Zgodnie z poleceniem należało napisać równanie reakcji tego związku, czyli fosgenu, z metanolanem w stosunku molowym jeden do dwóch. Część zdających nie uwzględniła podanego we wprowadzeniu warunku i zapisała wzory estrów innych kwasów, takich jak na przykład kwas octowy. Niektórzy maturzyści pominęli też informację, że fosgen reaguje z metanolanem w stosunku molowym jeden do dwóch i nie uwzględnili stechiometrii wskazanej w poleceniu przemiany. Z analizy rozwiązań wynika, że liczna grupa maturzystów nie potrafiła właściwie zinterpretować informacji do zadania dwadzieścia osiem trzydzieści i powiązać jej z treścią polecenia do zadania dwadzieścia dziewięć. Proponowane w tych rozwiązaniach wzory produktów często były sprzeczne z podstawowymi założeniami teorii struktura-, strukturalnej związków organicznych. Zadanie siódme było pierwszym z wiązki zadań, dwóch zadań siedem osiem. W tym zadaniu należało dokonać analizy dwóch przedstawionych na wykresie zależności stopnia dysocjacji dwóch kwasów H X i H Q od stężenia ich roztworu. Na tej podstawie zdający mieli rozstrzygnąć, który z kwasów jest mocniejszy, a następnie uzasadnić swój wybór. Zadanie okazało się dla zdających trudne, ponieważ poziom wykonania tego zadania to trzydzieści jeden procent. Zdarzały się rozwiązania, w których maturzyści dokonywali błędnego wyboru kwasu, a w rozstrzygnięciu wskazy-, wykazywali się brakiem zrozumienia elementarnych pojęć, takich jak stopień dysocjacji lub moc kwasu. Większość maturzystów nie miała problemu z wyborem właściwego kwasu, natomiast trudność sprawiało im sformułowanie wyczerpującego, logicznego uzasadnienia poprzedzonego analizą danych. Formułowane uzasadnienia były nieprecyzyjne, nie uwzględniały faktu, że stopień dysocjacji jest wielkością zależną od stężenia roztworu. Oceny mocy kwasów można dokonać na podstawie porównania wartości ich stopnia dysocjacji, lecz możliwe jest to wyłącznie dla roztworów o identycznych stężeniach molowych. Pojawiły się również odpowiedzi, w których zdający odnosili się do stałych dysocjacji kwasu H X i H Q, których wartości nie były podane w materiale źród-, źródłowym.
W swoich uzasadnieniach nie wskazywali na związek między stopniem dysocjacji a stężeniem elektrolitu, a stałą dysocjacji, ani nie podawali jej wartości. W zadaniu trzydzieści jeden kropka jeden należało dokonać analizy informacji wprowadzającej, a następnie podać wzór jonu i nazwę wartości pH w punkcie określonym na wykresie. Większość maturzystów poradziła sobie z interpretacją wykresu. Zdający prawidłowo identyfikowali formę aminokwasu i rysowali wzór półstrukturalny jonu obojnaczego, a ponadto w zdecydowanej większości poprawnie rozwiązywali kolejne zadanie, w którym również sprawdzano umiejętność analizy wykresu i znajomość, i znajomość właściwości kwasowo-zasadowych aminokwasów. Natomiast znacznie gorzej wypadła druga część rozwiązania zadania trzydzieści jeden kropka jeden. W tej części należało podać nazwę wartości pH, w której dominuje jon obojnaczy. Często pojawiały się rozwiązania, w których zdający określali odczyn roztworu lub podawali wartość pH. Zadanie w całości poprawnie rozwiązała jedynie jedna trzecia zdających. Poziom wykonania tego zadania to trzydzieści trzy procent. Część zdających zamiast wymaganej w poleceniu nazwy stosowała skrót P I. Zdarzały się też odpowiedzi zawierające niepoprawny wzór jonu i niepoprawną nazwę. Nieliczni maturzyści błędnie identyfikowali formę alaniny. Zamiast wzoru jonu obojnaczego pisali, pisali wzór kationu albo anionu. W zadaniu dwunastym zdający mieli rozwiązać problem obliczeniowy dotyczący określenia zawartości węglanu wapnia w mieszaninie dwóch soli. Zadanie okazało się trudne. Poziom wykonania trzydzieści cztery procent. Zdarzało się, że mimo poprawnie przyjętych założeń i oznaczeń, piszący nie doprowadzali rozwiązania do końca. Często zdającym poprawnie, często zdający poprawnie pisali dwa równania ilustrujące zależności między składnikami mieszaniny. Jednak w kolejnym kroku błędnie przekształcali jedno z równań, co doprowadzało do wyniku sprzecznego z danymi. Liczba moli węglanu magnezu była większa niż łączna liczba moli obu soli obliczona na podstawie objętości wydzielonego dwutlenku węgla. Zdający nie dostrzegali tej sprzeczności i kontynuowali rozwiązanie. Zadanie ósme. Poziom wykonania tego zadania to trzydzieści sześć procent. Jest to przykład z zadania problemowego nowego typu, które po raz pierwszy pojawiło się na egzaminie w formule dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Stosunkowo dużo, stosunkowo duża część zdających poprawnie rozwiązała pierwszą część zadania, w której na podstawie obliczeń należało uzupełnić tabelę i dokończyć wykres.
Natomiast częstym błędem, który jednak nie miał wpływu na ocenę poprawności rozwiązania tej części zadania, było nieprecyzyjne narysowanie wykresu, mimo poprawnie naniesionych punktów. Liczna grupa zdających rozwiązywała oba człony zadania, stosując w drugiej części rozwiązania przybliżoną wartość stopnia dysocjacji odczytaną z wykresu umieszczonego w informacji do zadania siedem osiem. Niestety wykres zamieszczony w informacji wprowadzającej ilustrował tylko tendencję zmian stopnia dysocjacji kwasu, a jego dokładność nie była wystarczająca do wykonania poprawnego odczytu. Taki sposób rozwiązania nie spełniał fragmentu polecenia, zgodnie z którym należało dokonać odczytu z, z żądaną dokładnością. Dlatego maturzyści, który, którzy wybrali tę drogę rozwiązania, nie otrzymali maksymalnej liczby punktów. Zdarzały się rozwiązania, w których zdający rozwiązywał bezbłędnie pierwszą część zadania i w drugiej części również poprawnie obliczył stężenie jonów, jonów X minus w roztworze O P H dwa i dwie dziesiąte. Następnie, mimo poprawnie zaznaczonej na wykonanym przez siebie wykresie wartości stężenia molowego, podał błędną wartość stężenia cząsteczki H X. Jako wynik odejmowania stężenia X minus od wartości stopnia dysocjacji. Innym częstym spotykanym błędem było zastosowanie niewłaściwego zapisu jednostki stężenia molowego. Duża litera M zamiast mol na decymetr sześcienny. Zadanie dziewiętnaście jeden. Poziom wykonania to trzydzieści sześć procent. Było zadaniem rachunkowym, w którym należało obliczyć siłę elektromotoryczną ogniwa o podanym schemacie. Większość maturzystów poprawnie odczytała z broszury wybranych wzorów i stałych fizykochemicznych na egzamin maturalny z biologii, chemii i fizyki niezbędne do rozwiązania wartości potencjałów standardowych odpowiednich półogniw. Najczęściej popełnianym błędem było podanie wyniku bez jednostki. Zdarzały się również rozwiązania wynikające z zastosowania wartości potencjałów niewłaściwie wybranych półogniw albo potencjału redukcji dla elektrody platynowej. A teraz przejdziemy do e, omówienia zadań, z którymi zdający poradzili sobie najlepiej. E, najwyższy e, poziom wykonania uzyskało zadanie drugie, osiemdziesiąt trzy procent. Należało w nim uzupełnić schemat reakcji rozpadu izotopu pierwiastka oznaczonego umownie symbolem X. W celu poprawnego rozwiązania zadania należało przeanalizować informację wprowadzającą i na jej podstawie zidentyfikować pierwiastek X, a następnie uzupełnić schemat reakcji rozpadu alfa tego pierwiastka.
Większość zdających potrafiła przeanalizować podaną informację oraz wyciągnąć z niej istotne dla rozwiązania zadania wnioski. Można również, również stwierdzić, że pisanie równania reakcji jądrowych jest mocną stroną tegorocznych maturzystów. Tylko nieliczni zdający mieli problem z analizą informacji i zapisaniem równania reakcji, polegającym głównie na ustaleniu prawidłowej liczby atomowej lub prawidłowej liczby masowej izotopu pierwiastka X. Kolejnymi pod względem łatwości zadaniami było zadanie zamknięte. W zadaniu trzecim, którego poziom wykonania wynosił siedemdziesiąt osiem procent, typu prawda-fałsz, zdający dokonali oceny podanych sformułowań dotyczących właściwości odmiany alotropowych węgla. Zdecydowana większość maturzystów zna odmiany alotropowe węgla i potrafi je rozpoznać na podstawie opisu ich właściwości. Zadanie dwadzieścia siedem kropka dwa również okazało się dla tegorocznych absolwentów łatwe. Blisko trzy czwarte spośród nich potrafiło rozwiązać to zadanie poprawnie. Poziom wykonania siedemdziesiąt trzy procent. Oceny poprawności zadań zdający dokonywali na podstawie informacji wprowadzającej do zadania, przedstawiającej wzory półstrukturalne dwóch związków zapachowych – geranialu i geraniolu. Zdania dotyczyły określenia typu wiązań występujących w cząsteczkach oraz ich zachowania w reakcji utlenienia i redukcji. Podobnie jak w poprzednim zadaniu, większość zdających wykazała się umiejętnością rozpoznania poprawności podanych opisów, co pozwala również na stwierdzenie, że poradzili sobie z interpretacją przedstawionych informacji. Do oceny prawdziwości zdania pierwszego konieczne było odwołanie się do właściwości związków i poprawne zastosowanie pojęć, takich jak utlenianie, redukcja. Ocena prawidłowości zdania drugiego wynikała z dokładnego porównania obu przedstawionych w informacji wzorów, w których została uwzględniona krotność wiązań. Częściej pojawiały się błędy w ocenie pierwszego zadania. Dwa zadania jeden kropka jeden oraz trzydzieści jeden kropka dwa osiągnęły taki sam poziom wykonania, równy siedemdziesiąt procent. Zadanie jeden kropka jeden sprawdzało umiejętność analizy tekstu, tekstu chemicznego. Na podstawie opisu budowy atomu izotopów dwóch różnych pierwiastków, maturzyści najczęściej poprawnie identyfikowali te pierwiastki i określali ich przynależność do odpowiedniego bloku konfiguracyjnego. Zadanie trzydzieści jeden kropka dwa polegało na wyborze przez zdającego spośród trzech wzorów form alaniny takiego, który odpowiadał wartości pH, w którym ten aminokwas występuje jako mieszanina dwóch form: jonu obojnaczego i formy zdeprotonowanej w stosunku molowym jeden do jednego. Zdający potrafili wybrać dwa prawidłowe wzory odpowiadające warunkowi przedstawionemu w poleceniu do zadania. Błędne odpowiedzi wynikały z niedokładnej analizy informacji wprowadzającej i polecenia do zadania albo z niezrozumienia pojęcia forma zdeprotonowana. Wśród błędnych odpowiedzi najczęściej pojawiały się odpowiedzi, w których zdający zaznaczali tylko wzór jonu obojnaczego alaniny. Do egzaminu maturalnego z chemii, który po raz pierwszy został przeprowadzony w formule dwa tysiące dwudziestego trzeciego, przystąpiło ponad dwadzieścia jeden tysięcy absolwentów czteroletniego liceum ogólnokształcącego. Wyniki egzaminu były zróżnicowane i obejmowały całą skalę punktów. Większa niż w latach ubiegłych grupa maturzystów uzyskała bardzo wysokie wyniki. Ci zdający wykazali się bardzo dobrym przygotowaniem do egzaminu, umiejętnością jasnego i zrozumiałego formułowania wypowiedzi, przejrzystością toku rozumowania, a prezentowane przez nich rozwiązania były całkowicie poprawne merytorycznie. Nieliczne błędy, które zdarzały się w najlepszych pracach, najczęściej spowodowane były nieuwagą lub brakiem szczegół-, szczególnej analizy warunków zadania. Wyniki ponad jednej trzeciej wszystkich zdających nie przekroczyły jednak trzydziestu procent punktów. Podejmowali oni próby rozwiązania większości zadań w arkuszu, ale popełniali liczne błędy merytoryczne. Na negatywną ocenę wielu odpowiedzi często miał wpływ brak staranności i precyzji oraz nieuwzględnienie wszystkich warunków sformułowanych w poleceniach. W arkuszu maturalnym po raz pierwszy znalazły się zadania wyposażone w barwne ilustracje, przedstawiające efekty doświadczeń chemicznych. Gdy zawarte w nich polecenia były proste i nie obejmowały dodatkowych warunków, zdający mieli większych, nie mieli większych problemów z udzieleniem poprawnej odpowiedzi. Większość maturzystów potrafiła również poprawnie przeprowadzić analizę krótkiego tekstu czy informacji przedstawionych w formie tabeli i wykresów. Znacznie większe trudności sprawiały zadania, w których oprócz typowych wiadomości i umiejętności analizy informacji, zdający musieli sformułować odpowiedzi spełniające jednocześnie kilka warunków zawartych w poleceniu. Niejednokrotnie wówczas okazywało się, że liczni maturzyści nie rozumieją znaczenia podstawowych pojęć matury, natury zjawisk chemicznych i nie potrafią poprawnie sformułować logicznej i spójnej wypowiedzi. Analiza błędów popełnionych przez maturzystów podczas tegorocznego egzaminu prowadzi do wniosku, że największą trudność sprawiają Analiza treści polecenia wraz z informacją opisującą proces lub zjawisko i umiejętność zastosowania podanych informacji do rozwiązywania problemu. Formułowanie wypowiedzi argumentacyjnej, takiej jak wyjaśnienie lub uzasadnienie, przedstawianie związku przyczynowo-skutkowego i logiczne opisanie reakcji między przyczyną i skutkiem. Ujęcie wszystkich warunków zawartych w poleceniu i treści zadania. Rozwiązywanie problemów ujętych w sposób nietypowy, stosowanie poprawnej terminologii i notacji chemicznej, staranność w pisaniu wzorów półstrukturalnych, grupowych lub uproszczonych związków organicznych. Wykonywanie działań matematycznych i działań na jednostkach. Poprawny zapis i stosowanie jednostek oraz zaokrągleń w zadaniach obliczeniowych. Umiejętność zaplanowania drogi, strategii rozwiązania złożonego problemu chemicznego, przedstawienie klarownego i spójnego toku rozumowania w sposób jednoznaczny, precyzyjny i zrozumiały dla osoby, która czyta, analizuje i ocenia rozwiązanie lub odpowiedź. A teraz rekomendacje. Podczas przygotowania do egzaminu maturalnego warto poświęcić czas na doskonalenie biegłego posługiwania się językiem symboli, wzorów i równań chemicznych oraz wyrażeń matematycznych. Są to umiejętności konieczne do rozwiązywania większości zadań maturalnych. Konstruowanie wypowiedzi ze szczególnym zwróceniem uwagi na analizę mechanizmu zjawiska, który powoduje, że dana przyczyna wywołuje dany skutek. Ćwiczenie umiejętności formułowania wypowiedzi, dobierania argumentów i dostrzegania zależności przyczynowo-skutkowych. Doskonalenie umiejętności takiego formułowania wypowiedzi, aby były one czytelne i zrozumiałe i zawierały wszystkie konieczne elementy, spełniały wszystkie konieczne warunki. Ćwiczenie biegłości rachunkowej oraz zdolności oceny, czy uzyskany wynik obliczeń jest prawdopodobny oraz rozumienia, co ten wynik oznacza. Z mojej strony to tyle. Bardzo dziękuję Państwu za dzisiejsze spotkanie. Do widzenia.